Ok, zobaczmy sobie, jak działa e, praca na warstwach. Czyli ja sobie może sobie tutaj nowy jakiś rysunek. To wykasuję. I stworzę nową warstwę. kontrol shift N. To jest nasza nowa warstwa. Ja tutaj sobie narysuję e, kwadrat. Może dużym pędzlem. Takiego koloru. To jeszcze sobie pokażę kolory. Potem do, dodam nową warstwę kontrol shift N, druga warstwa. I teraz zrobię na przykład e, kółko. I jeszcze inną warstwę zrobię. I trójkąt. Może brzydki kolor. Dobra. No i jak mamy te tutaj trzy, trzy rzeczy, prawda? Czyli kółko, prostokąt i trójkąt, to możemy zacząć robić ciekawe rzeczy. Czyli ja mam je teraz narysowane wszystkie na jednej warstwie. I jak je rozdzielić? To skasuję. Zaznaczam sobie M i kontrol X, kontrol V. Mam jedną warstwę zrobioną, to mogę sobie ukryć. Tutaj M i zaznaczam kontrol X, kontrol V. I teraz mam każdą warstwę na osobnym tem. Super. Teraz nasza, nasze kółko możemy nazwać tutaj dwa razy zaklikując i klikając, wpisując kółko. Nasz, nasz trójkąt możemy tak samo podpisać. I nasz kwadrat. Super. Teraz w zależności od tego, jak będziemy sobie przesuwać je, to zobaczcie. Ten kwadrat jest nad tymi dwoma, a jeśli chcielibyśmy, żeby trójkąt był nad naszym kwadratem, to musimy sobie go przesunąć tutaj po prawej stronie. I tak samo kółko. Ono teraz jest zasłonięte, chcemy, żeby było widoczne, musimy przesunąć na wierzch. I ja wiem, bardzo proste rzeczy, ale bardzo ważne. I teraz zobaczcie sobie. Yy, możemy też nasze warstwy kolorować. Czyli jeśli klikniemy sobie prawym, to możemy zaznaczać też i dodawać kolory. Prawym przyciskiem myszy, na, klikając na, yy, na nasz, prawda, fragment. To może już zrobię to kółko w kolorze czerwonym.
Super. No i patrzcie, tu jest jeszcze taka opcja, czy jeśli byśmy chcieli pokolorować fragment naszego kwadratu, to jest coś takiego jak clipping mask. Tą clipping mask możemy sobie znaleźć tutaj, czyli mask, maska przecinania, albo, albo altem i tutaj jak najedziemy pomiędzy nasze warstwy, to pojawi nam się coś takiego. Klikniemy raz i w tym momencie jak będę przesuwać ten trójkąt, to zobaczcie, on będzie się nam pojawiać jakby w ramach tego obrysu naszego kwadratu. Ja mógłbym tak samo dodać jeszcze tutaj, tak samo kółko do naszego kwadratu. Czyli jeśli je przesunę, to ono nam się pojawi. Jeśli bym natomiast nacisnął Alt i przytrzymał i przesunął naszą warstwę, to ta warstwa nam się skopiuje. Ona teraz jest nieprzypięta. Jeśli mogę, chciałbym też ją przypiąć, to mogę nawet przesunąć ją tutaj pomiędzy te dwie warstwy. Ona się automatycznie przypnie i mogę ją przesunąć z powrotem tutaj. Także bardzo fajne rzeczy. No i tyle. Tyle na dzisiaj. I dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.